Dzisiaj przenosimy się do jednego z najbiedniejszych regionów świata, czyli do Azji Centralnej. Tam także dotarła pandemia koronawirusa i także jej gospodarcze skutki. Tylko że w przypadku tych już bardzo biednych krajów dla zwykłych obywateli taki kryzys oznacza często po prostu głód. Dodatkowo problemy Kirgistanu, Tadżykistanu, Turkmenistanu czy Kazachstanu pogłębiają klęski żywiołowe czy też kryzys na rynku ropy naftowej. O tych problemach porozmawiamy z doktorem Mariuszem Marszewskim, analitykiem Ośrodka Studiów Wschodnich.
Dzień dobry.
Zacznijmy od skutków społecznych tego kryzysu, który jest związany z pandemią. Jak to wygląda?
Ceną ekonomiczną, cena ekonomiczna jest nieprawdopodobna. W Kirgistanie w tej chwili milion ludzi jest, jest bez pracy. W kraju, który ma kilka milionów ludności, milion ludzi bez pracy, z tego sto pięćdziesiąt tysięcy na pewno. Rozmaite grupy, im jakaś grupa była biedniejsza, tym podlega bardziej hejtowi, takiemu związanemu z przywiezieniem koronawirusa. No, w Kirgistanie jest bardzo mocny, a mocno podzieliło się społeczeństwo na część sekularną i część religijną, ponieważ Kirgistan jest o tyle wyjątkowy, że tam koronawirus przywieźli ludzie, według oficjalnych danych oczywiście, ludzie, którzy byli na pielgrzymce do Mekki, na małym hadżu tak zwanej, to jest umra, umra, byli w Arabii Saudyjskiej, być może podróżowali też przez Iran i przywieźli do, do kirgiskiej części Doliny Fergańskiej. Oni jeszcze przyjeżdżali, tam ludzie przychodzili, częstowali świętą wodą Zamzam, taka sakralna woda z, z tego źródła w Mekce. Witali się, opowiadali. No i to często byli starzy ludzie, to hadż, to odwiedzenie Mekki jest, jest jednym z obowiązków podstawowych religijnych każdego muzułmanina, jednym z pięciu filarów islamu, więc ludzie starzy często, cała rodzina się na to zrzuca, albo oni całe życie oszczędzają, przed śmiercią chcą to zrobić, oni rzeczywiście przyjechali, umarli na koronawirusa. No i w, w, w oczach tej bardziej świeckiej części społeczeństwa, no to jakaś nieprawdopodobna ciemnota z punktu widzenia ich, że ludzie się spotykają, że zarażają się, nie wierzą w wirusa. No i, i, no i to bardzo podzieliło, doprowadziło do ogromnego konfliktu w Kirgistanie, który przede wszystkim jest widoczny w sieciach społecznościowych. Nie dochodzi do demonstracji, ale po prostu w Kazachstanie jest podobnie. Pomimo tego, że osoby religijne to nie byli ci, którzy przywieźli koronawirusa, ale raczej osoby bardzo dobrze sytuowane, które odpoczywały we Francji, w, w, w Austrii, w, we Włoszech.
Jak wyglądają skutki ekonomiczne dla, dla zwykłych mieszkańców tego i tak już bardzo biednego regionu?
Okazało się, że cała masa ludzi funkcjonuje na przykład od rana do wieczora. Pracuje rano, kręcąc się po okolicy, próbując wykonywać jakiegoś różnego typu usługi, rano idą na jakąś giełdę pracy w danym miejscu, gdzie może zostaną czegoś wynajęci, wieczorem coś zarobią, przyniosą do domu, za to już jest kolacja, za to jest obiad, za to jest posiłek na następny dzień. A kiedy tego typu rzeczy w dużych miastach zwłaszcza zostały ucięte na skutek blokad, na skutek lockdownu, no to niektórzy ludzie zaczęli, zaczęły się pojawiać nawet elementy no, kryzysu żywnościowego. Ludzie zaczęli mówić, że głód im zagląda w oczy. No i to jest obawa przed radykalizacją społeczeństwa, przed tym, że zwróci się w stronę religijnych radykałów, odrzucających często w ogóle istnienie wirusa, to co robi państwo, zależy od grupy, że może dojść do jakiejś rewolucji. Ogromnym problemem było też, że ucięto drogi migracji zarobkowej, która zawsze ratowała Azję Centralną przed kryzysem gospodarczym. Ludzie jechali do Rosji, zarabiali pieniądze i wysyłali do domu. Teraz w Rosji też jest lockdown w różnych miejscach z różnym skutkiem, przede wszystkim w największych aglomeracjach miejskich, na przykład w Moskwie. I ludzie nie mają z czego płacić za mieszkanie, nie mają pieniędzy w, w, w Rosji, gastarbeiterzy z Azji Centralnej, nie mają jak wysyłać pieniędzy do mających problemy ekonomiczne krewnych w domu. Chorują też dzieci, wbrew opinii, która również w naszym kraju, że dzieci nie chorują. Na to wszystko, na leczenie potrzeba pieniędzy, na kupno produktów potrzeba pieniędzy. No, dochodzi do sytuacji strasznej, no pozamykane są granice, ludzie próbują je przekraczać pieszo. Na początku byli uwięzieni na lotniskach, mieli kupione bilety, próbowali okupować te lotniska, byli usuwani w Rosji przez, przez policję czy jakieś inne formy, jakieś odpowiedniki polskiego ZOMO, czyli OMON z lotnisk. Sytuacja gastarbeiterów jest straszna. Część gastarbeiterów została w domu, nie ma dokąd pojechać do pracy, bo Rosja jest zamknięta, Turcja jest zamknięta. Jedyną nadzieją jest Południowa Korea, ale nie wiadomo, czy ona będzie, która też była ale takim nie najważniejszym miejscem migracji zarobkowej. W Rosji po jakimś czasie zaczęto w jakiejś mierze leczyć migrantów, dopuszczono ich do pracy. Niektórym w ogóle nie zabroniono pracy, dlatego oni się pozarażali. Na skutek rozmaitych form działalności charytatywnej jest Ramadan, czyli jest idea wspierania współwyznawców. No, bogatsi Tadżycy, Uzbecy, Kirgizi, bo to przede wszystkim tych trzech krajów doty-, dotyczy, karmią swoich, swoich rodaków. No ale to są wszystko jakieś doraźne rozwiązania, w których naprawdę ludzie nie znają jutra i, i są naprawdę w bardzo ciężkiej sytuacji. No w Kirgistanie ocenia się, że milion ludzi straci pracę, około stu pięćdziesięciu tysięcy już straciło. To są słowa jednego z, z, z kirgiskich analityków współpracujących z rządem kirgiskim, dosyć takiego trzeźwo myślącego. W Kazachstanie dodatkowym elementem, który i w Turkmenistanie również, który doprowadza do kryzysu, jest gwałtowny w ostatnich tygodniach również na skutek pandemii i wojny cenowej saudyjsko-rosyjskiej, spadek cen ropy naftowej. No, ropa była nawet w pewnym okresie sprzedawana w minusie. Baryłka ropy w tej formie sprzedaży futures kosztowała, <laughs> można było ją sprzedać po cenach ujemnych. Taki był spadek w pewnym momencie parę tygodni temu. Ona się odbiła, ale w stopniu, który nie jest w stanie wypełnić budżetu kazachstańskiego w pierwotnej formie, ani turkmenistańskiego. Przy czym Kazachstan traktuje na przykład istnienie funduszu stabilizacyjnego, który jednak jest, z którego jednak korzysta się już od dwa tysiące czternastego roku. Na szczęście ekonomiści kazachscy stworzyli takie narzędzie, natomiast z niego od sześciu lat już dofinansuje się budżet państwa i no nie wiadomo, jak będzie w, jak będzie w, w tym roku i w przyszłym.
Do nas, jako do Europejczyków, ostatnio region Azji Centralnej, czy dokładnie Turkmenistan, przebił się tym, że zakazano tam rzekomo użycia słowa koronawirus, to prawda?
Rzecz, rzeczywiście zakazano słowa koronawirus, w, znaczy zakazano, poproszono, właśnie zmuszono pracowników mediów, żeby ono nie pojawiało się w, w mediach, w sieciach społecznościowych, w, roz, no w rozmowach, w ogóle w przestrzeni publicznej, żeby, nie, żeby ludzie nie panikowali w, w Turkmenistanie, najbardziej autorytarnie, despotycznie rządzonym kraju Azji Centralnej, gdzie większość sfer życia znajduje się pod kontrolą państwa we wszystkich aspektach i obawiano się, że panika, strach przed wirusem może spowodować rozruchy, może spowodować jakąś anarchizację. Władze w Turkmenistanie boją się jakichkolwiek przejawów samodzielnego życia społecznego, samodzielnej działalności społecznej, samoorganizacji. Tutaj panika była ewidentnie odczytywana, czy strach, lęk przed wirusem, który się rozprzestrzeniał szybciej niż wirus, jako element, który może doprowadzić do destabilizacji kraju, może zagrozić władzy.
Ale jedną jeszcze z takich specyficznych rzeczy są ludowe metody leczenia, które w, nawet w kwestii koronawirusa są tam, są tam obecne.
Sytuacja była dość absurdalna, bo władze w dużej mierze z bezsilności zaczęły odwoływać się do, do ludowych metod leczenia, do okadzania trawami, co jest, jest takie, jest takie zioło, którym w Azji Centralnej się, ono w różnych językach się różnie nazywa, harmasz się nazywa po turkmeńsku, żeby <clears throat> okadzać tym ziołem domy, ponieważ to jest też zwyczaj w, w Azji Centralnej, że aby nie było złych duchów, to on jest uważany za zwyczaj muzułmański, jest prawdopodobnie starszy niż islam w Azji Centralnej, się okadza tą trawą i się recytuje modlitwy. I to jest taka, taka forma rytuału religijnego. No i rzeczywiście stwierdzono, że ten dym już dawno, jeszcze bodajże w czasach radzieckich, że dym z tej rośliny, ona jest rośliną leczniczą. Ono ma jakieś tam działanie ponoć wirusobójcze, bakteriobójcze, czyli jest to jakaś forma dezynfekcji. Natomiast no, jest dwudziesty pierwszy wiek i niekoniecznie musi być to jedyna forma dezynfekcji. Natomiast jest to bardzo rozpowszechnione w Azji Centralnej, a teraz głównie oparto się na tym, no i na wszelkiego rodzaju elementach ziołolecznictwa. Prezydent Turkmenistanu napisał oficjalnie mnóstwo książek na różne tematy, które były w dużej mierze kompilacjami już istniejących wcześniej prac napisanych przez jego jakichś ghostwriterów. I tutaj też napisał pracę o zdrowym trybie życia, o ziołolecznictwie, jako ten ojciec narodu. I, i, i ta praca miała być głównym źródłem wiedzy o tym, jak samo się leczyć na wypadek chorób.
A kwarantanna, jak ona wygląda w tego typu kraju? Na czym ona polega?
W Azji Centralnej wszędzie ośrodki kwarantannowe, odbywa się jest kwarantanna państwowa. Na ogół unika się kwarantan domowych, nie ma się zaufania do społeczeństwa. To znaczy, że ludzie są kierowani na kwarantannę przymusową. <laughs> Czegoś, czego w Polsce nie ma, gdzie są często miejsca niedogrzane z, problem, z problematycznym stanem sanitariatów, wybrane na to na ogół stare radzieckie sanatoria, jakieś szpitale też w nie najlepszej kondycji, no i stare szkoły, no i to wszystko, obiekty wojskowe czasami, jakieś tam koszary też nadające się do remontu. To jest bardzo często stan, to wykazuje potworny stan infrastruktury w Azji Centralnej, gdzie często najnowszy budynek, który właśnie oddaje się w takiej sytuacji kryzysowej do użytku społeczeństwu, to jest budynek, który swoje czasy świetności miał w czasach istnienia Związku Radzieckiego.
A inne metody walki z koronawirusem specyficzne dla Azji Centralnej?
Jest bardzo rozwinięte też izolowanie obywateli, właśnie zamykanie na kwarantanny. Te wszystkie elementy, które w Polsce są traktowane jako zamach na wolności obywatelskie, odgradzanie różnych obszarów za pomocą systemu posterunków wojskowych lub milicyjnych, tam, gdzie jest największa zachorowalność. I no, dochodziło do kuriozów, dochodziło do sytuacji, w których również w chwalonym przeze mnie Kazachstanie dochodziło do przypadków zespawania na wzór chiński miejsc, gdzie była kwarantanna punktowa i gdzie ludzi nie kierowano na kwarantannę państwową, bo przyjeżdżających z zagranicy się kieruje na kwarantannę państwową wszędzie, gdzie zespawano, spawano drzwi do klatki schodowej, cały blok był objęty kwarantanną, po to, że, dlatego, że władze traktowały to na serio. Czyli jak pojawił się ten element represyjności, restrykcyjności ze strony państwa i do pewnych granic akceptowalności to przez obywatela, co w Polsce było zupełnie egzotyczne. Tam ludzie mieli problem, żeby na przykład wyprowadzać psy na spacer albo zakupy im wrzucano przez okno.
No, potem z tego zrezygnowano, ale to wynikało też z tego, że władze były zachwycone rozwiązaniami chińskimi i temu, że w Chinach udało się zwyciężyć pandemię, podczas gdy, ograniczyć przynajmniej w ogromnym stopniu, podczas gdy kraje Zachodu były postrzegane jako te, które sobie nie radzą, które rozprzestrzeniają chorobę. Trzeba podkreślić, że choroba do Azji Centralnej w dużej mierze, jeśli nie była wcześniej obecna z Chin, to oficjalnie trafiła z krajów Zatoki Perskiej.
A czy ta sytuacja może realnie zagrozić w ogóle istnieniu tych państw? Czy jest ona tego, tego typu zagrożeniem? Czy te państwa mogą po prostu upaść?
No póki co najprawdopodobniej nie, ale na pewno skończy się większą zależnością ich od Chin i być może jakimiś elementami klęski żywnościowej dochodzącej nawet do głodu. W tej chwili pierwszy raz prawdopodobnie w historii niepodległego Turkmenistanu, nie na skutek koronawirusa, ale na skutek huraganu, który miał miejsce w jednej z prowincji, właśnie tam, gdzie, gdzie są, gdzie są te ośrodki, gdzie są te ośrodki kwarantannowe, czyli prowincji Lebap. Migranci, którzy nadal mają jakąś pracę, jakoś sobie radzą w, tej, w Turcji, turkmeńscy, zaczęli demonstrować, żeby władze coś zrobiły z negatywnymi skutkami klęski żywiołowej. A reakcja władz w Turkmenistanie przede wszystkim polega na represjonowaniu, blokowaniu informacji, żeby one nie zaszkodziły imidżowi państwa i nie doprowadziły do jakiejś paniki wewnątrz kraju. Nawet doprowadzono do sytuacji, w której no jakby szansą jest ta, te elementy samoorganizacji społeczeństwa, ta e, z, praca na korzyść innych, element wymiany przysług, czyli ta praca zbiorowa dla pomagania sobie wzajemnego się nazywa haszar w, w Azji Centralnej i, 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 i wysyłanie sadaka, czyli tego, tej jałmużny, zwłaszcza w Ramadanie dla, dla ludzi potrzebujących. Natomiast <laughs> władze to ucięły, ponieważ no, to, że wysyła się z zagranicy pieniądze do potrzebujących, potwierdza to, że są jacyś potrzebujący i zaczęły na miejscu w Lebabie represjonować i straszyć, zastraszać osoby, które mogły otrzymać pieniądze z zagranicy z Turcji. Nawet to doprowadziło do sytuacji, w której nawet Turkmeni zaczęli demonstrować i to jest zapowiedź jednak potwornych problemów, jeżeli weźmiemy najbardziej autorytarnie zarządzane państwo, jakie jeszcze mogą stać przed krajami Azji Centralnej.
No to ten obraz Azji Centralnej w dwa tysiące dwudziestym roku wygląda dosyć apokaliptycznie, bo mamy z jednej strony kryzys na rynkach ropy naftowej, o czym wspominaliśmy, który powoduje też problemy gospodarcze, pandemię koronawirusa, która nie dość, że jest pandemią i, i samo to jest straszne, to jeszcze wywołuje skutki gospodarcze.
Tak, i pełzający kryzys żywnościowy i nie wspomniałem o powodzi. W tej chwili zmyło tamę, sardobińską tamę na granicy, na Syrdarii pomiędzy, odgradzającą zbiornik retencyjny, pomiędzy Uzbekistanem a Kazachstanem i zmycie tej tamy doprowadziło do tego, że około siedemdziesięciu pięciu tysięcy ludzi w obu krajach straciło dach nad głową. Wygląda to jak dosyć apokaliptycznie z punktu widzenia klęsk, które spadają na, na mieszkańców Azji Centralnej, którym przedtem i tak w różnych sytuacjach nie żyło się słodko.
No to wyszła nam no, niewesoła na pewno puenta i niedobre informacje na koniec tego odcinka. Ja zapraszam Państwa do dzielenia się tymi informacjami. Myślimy, że warto, aby wieści także o tak odległych regionach świata trafiły szerzej i abyśmy wiedzieli, co się tam dzieje. Zapraszam Państwa także do subskrybowania tego kanału. Kolejne odcinki już wkrótce. Do zobaczenia.